Dopiero po wizycie w Warszawie dowiedziałem się, że niezależnie od tego, czy jeździsz samochodem wartym setki tysięcy, czy miliony złotych, latem, radzę ci, abyś zawsze miał w samochodzie ten mały produkt. To właśnie to. Ale on naprawdę działa, nie muszę przesadzać z jego zaletami, ani go upiększać. To po prostu mały gadżet.
Czy hałas jest duży? Wystarczy dodać tę małą butelkę. Posłuchaj ponownie. Posłuchaj uważnie. Czy to nie jest niesamowite? W rzeczywistości to nie jest wcale niesamowite.
To jest rozebrany japoński silnik. Posłuchaj. Czy hałas nie jest duży? Teraz dodajmy ten środek ochronny do silnika i sprawdźmy. Posłuchaj. Dlaczego ten środek ochronny do silnika jest tak dobry? Dzisiaj to zweryfikujemy na miejscu. To jest butelka pełnosyntetycznego oleju silnikowego. To jest maszyna testująca zużycie. Dodajemy olej. Włączamy zasilanie, aby nasmarować. Chodź, dodaj obciążenie. Każde obciążenie waży pół kilograma. Dodajemy. Hałas jest bardzo duży, bardzo ostry. Wow, bardzo ostry. Zablokowało się, całkowicie zablokowane. To pokazuje, że właściwości smarne oleju są ograniczone. Teraz dodajmy ten środek ochronny do silnika i sprawdźmy. Chodź, otwórz, nasmaruj. Dobrze, dodajmy więcej obciążeń, aby zwiększyć tarcie. 1, 3, 5. Kontynuuj dodawanie. Bardzo płynne i gładkie. Kontynuuj dodawanie, dodaj wszystkie obciążenia. Nadal płynne i gładkie. Jaka jest zasada działania? Jeśli konserwacja jest niewystarczająca, nawet najlepszy olej nie pomoże. Z czasem pojawią się drgania i dziwne dźwięki. Hałas i wysokie zużycie paliwa. Dlaczego ten środek ochronny do silnika może to rozwiązać? Ponieważ zawiera głównie czynniki przeciwzużyciowe. Czynniki przeciwzużyciowe chronią części silnika, tworząc warstwę oleju na powierzchni. Zapobiegają suchym tarciom spowodowanym niewystarczającym smarowaniem, które mogą uszkodzić silnik. Dlatego wielu doświadczonych kierowców wybiera go do konserwacji silnika. Dodaj jedną butelkę na każde 2 km. Dodaj dwie butelki na każde 10 km. Musimy to wypróbować.
Dodaj jedną butelkę. Tylko jedną butelkę. Czy słyszysz, że hałas natychmiast się zmniejszył? Czy to nie jest niesamowite? W rzeczywistości to nie jest wcale niesamowite. To po prostu środek ochronny przeciwko zużyciu i czyszczeniu silnika.
Ta butelka środka ochronnego przeciwko zużyciu i czyszczeniu silnika może rozwiązać te problemy. Dlatego wielu doświadczonych kierowców go używa. Po otrzymaniu produktu bezpośrednio dodaj go do wlewu oleju. Hałas się zmniejsza. Moc również wraca. A co najważniejsze, oszczędza paliwo. Nowy samochód z przebiegiem 20 do 30 tysięcy kilometrów potrzebuje tylko jednej butelki. Starszy samochód z przebiegiem ponad 100 tysięcy kilometrów potrzebuje dwóch butelek za pierwszym razem. Kliknij poniższy link do filmu i spróbuj już teraz.